Hej, witam Was serdecznie. Dzisiaj płyniemy sobie na saunę. Na moim zdaniem najlepszą opcję, jaką mamy, czyli saona dla odkrywców. Co mi się strasznie podoba w tej opcji, że zazwyczaj jesteśmy pierwsi albo jedni z pierwszych. Zobaczcie, że na parkingu nie ma nikogo. Jeden busik dosłownie stoi, dopiero się zjadą następne biura podróży, więc nam zależy zawsze na tym, ażebyśmy wypływali jako jedno z pierwszych, żeby w momencie, gdy jest więcej turystów, to żeby było pusto na plażach, na które się dzisiaj wybierzemy. Nasza grupa sobie właśnie tam idzie. Zaraz sobie będą wsiadać na motomaran. No i spodziewamy się dzisiaj naprawdę pogody petardy. Tak jak wam już mówiłem na poprzednich filmikach, czy na poprzednim filmie, że z tą pogodą różnie bywa w Dominikanie i trudno ją przewidzieć, nawet jeżeli prognoza pogody za godzinę, dwa jakieś dane wskazuje, to wcale nie oznacza, że tak będzie, ale jeżeli taka pogoda się utrzyma jak dzisiaj, to my dzisiaj będziemy po prostu fioletowi, więc pamiętajcie, używajcie naprawdę zawsze wysokich filtrów. Często przyjeżdżacie do Dominikany i wam się wydaje, że tutaj jest w ogóle tylko 28, 29, to nie są potężne upały i to słońce wcale nie jest takie ostre. Wbrew pozorom jest jeszcze bardziej ostre niż w wielu innych częściach świata, dlatego że jesteśmy blisko równika. Więc używajcie szczególnie, że największy sezon turystyczny w Dominikanie jest w okresie zimowym. Wy przyjeżdżacie z Europy, gdzie ta pogoda jednak jaka jest, taka jest i wasza skóra w ogóle nie jest przyzwyczajona do takiego ostrego słońca, więc szczególnie na wycieczce morskiej, gdzie się płynie, gdzie się czuje wiatr tylko, więc jest tak fajnie, lajtowo, nagle około południa już niektórzy są naprawdę bardzo czerwoni. Więc zapraszam was serdecznie, płyniemy sobie, zaraz będziemy odpływać z portu i spotkamy się na naszym pierwszym punkcie, czyli na Piscina Natural. Genialna miejscówka. I po 20, mniej więcej 25 minutach dotarliśmy na Piscinę Natural. Miejsce bajkowe. Zanim cokolwiek jeszcze o nim powiem, zobaczcie sobie, jak to wygląda. Mało jest takich miejsc na świecie. To jest absolutny top światowy. Piscina Natural, czyli naturalny basen. Wypłycenie mniej więcej 1,5 kilometra od brzegu w głąb Morza Karaibskiego. Woda praktycznie cały czas po pas. Zobaczcie, tylko nasza grupa. Nie zawsze jest tak, że jest tylko nasza grupa, ale na pewno jesteśmy jednymi z pierwszych. Zobaczcie, jaka petarda. To jest jedno z najpiękniejszych. I niezależnie ile razy tutaj jestem, bo ja już chyba jestem, nie wiem, po raz setny, jak nie lepiej w tym miejscu, to i tak za każdym razem robi na mnie piorunujące wrażenie. Jest bajkowo, tu można spotkać czasami rozgwiazdy. Tylko od razu zawsze przypominamy, pomimo tego, że rozgwiazdy uważane są Za szkodniki w nadmiarze, natomiast nie uważam, że my jako turyści jesteśmy osobami, które będą ingerować w naturę, więc nie wyciągamy nawet z wody. Natomiast zawsze można gdzieś tutaj poszukać, jest to miejsce występowania rozgwiazd i ja postaram się dzisiaj też znaleźć coś takiego.
O dile a su madre que me fabrique otra igualita. Si quiere una mía, por ella te las cambio toditas.
To jest genialna plaża, zobaczcie. Absolutnie nikogo nie ma, totalnie dzika karaibska plaża, o której wszyscy marzą. W samym środku Parku Narodowego, bo już jesteśmy na terenie Parku Narodowego. Mimo tego, że wyspa Saona jest tam, a pomiędzy mamy przesmyk i mamy po jednej stronie Hispaniolę, na której jesteśmy jeszcze w okolicy, a po dalej mamy wyspę Saona, na którą właśnie będziemy tam teraz płynąć.
Y todo lo resuelve tranquila. O dile a su madre que me fabrique otra igualita. Si quiere una mía, por ella te las cambio toditas.
I po około kolejnych 25 minutach dotarliśmy na Canto de la Playa. Ostatnia plaża ogólnodostępna dla turystów, bo jeszcze patrząc na wschód, jest jeszcze tam dosłownie 2-3 małe plażyczki na wyspie Saona, natomiast ta jest uznawana za ostatnią taką ogólnodostępną dla turystów. I jak widzicie, nie zawsze takie, że jesteśmy tutaj sami. Natomiast staramy się, tak jak wam powiedziałem wcześniej, żebyśmy byli tu jako jedni z pierwszych i dlatego jest tak niesamowity odbiór tego miejsca, jak i też innych. Zobaczcie, że nasi turyści są jedynymi w tym momencie osobami tutaj. Piękna, krystaliczna, turkusowa woda, setki, jak nie tysiące palm kokosowych. I tak cały dzień właśnie dzisiaj ma wyglądać. Więc ja już chyba więcej nie będę mówił, tylko chłońcie oczami ten obraz.
Una tiene que aprender a mirar muy bien la cosa, una tiene que aprender a mirar muy bien la cosa. No te dejes engañar por amor color de rosa, no te dejes engañar por amor color de rosa. Que sin ti muero te dice, que tú eres todo, te habla, que me perdone te dice.
Que no lo vuelve a hacer. Palabras que se funden como el río y con el mar. Y dice, es mentiroso ese hombre, es mentiroso. Es mentiroso ese hombre, es mentiroso. Ay. Es mentiroso ese hombre, es mentiroso, es mentiroso, es mentiroso.
Około 15 minut zajęło nam z Canto de la Playa przypłynięcie do wioski Manopuan. Genialna miejscówka. Jedyne miejsce zamieszkałe w całym Parku Narodowym. Około 200 osób tutaj mieszka. A skąd to się wzięło? Otóż zanim jeszcze wyspa Saona i kawałek terenu Hispanioli stały się Parkiem Narodowym, to te osoby już tutaj mieszkały. Więc one nie zostały jakby stąd przesiedlone, do dzisiaj to mogą mieszkać. Cisza, spokój w samym środku Parku Narodowego.
El final de la película se dañó. Final triste. Final triste. Se murió el actor.
I co jest najlepsze, później z tego kokosa jeszcze w środku jest miąższ.
El actor se murió, final triste.
Ja uwielbiam, jak jest taki glutkowaty, taki galaretowaty, natomiast w zależności jak dojrzały jest kokos. Zaraz go poproszę. Cortar, por favor. ¿Dónde tiene basura? Aquí puedo?
Yo creo que son 2 días que yo tengo orando con él.
Zobaczcie, to też jest fajne, zawsze sobie ucinają. To jest łyżeczka, naturalna łyżeczka.
Julio, mira. Julio, si tú te cortas con el machete, la película coge más.
I patrzcie. Aha, gracias. Patrzcie, jakie teraz genialne. I z tej łyżeczki sobie jesz. A, idealny, uwielbiam. To jest mój ulubiony kokos, taki glutek jeszcze.
Pone más paciencia.
Wy to często znacie już taki mocno wyschnięty, taki bardzo dojrzały. Natomiast ja uwielbiam, to jest najlepsza opcja.
Julio, por $20,000 tú no te mucho un date.
Que me lo den. Este, mi amor, yo no me hace nada.
Genialne.
El chiquito.
Najzdrowsza rzecz. I mamy tego tutaj pod dostatkiem. Miliony palm tutaj mamy.
Si tú te cortas.
Entonces, por favor, do mediana. Sí. Like, ¿cuánto cuesta? 200 por uno o por dos? Por uno. Bueno, entonces 400. 400 peso w takim miejscu za dwa piwka. Czyli mniej więcej jakieś 30 zł, 15 zł za jedno piwko. Takie to są mniej więcej ceny. Normalnie w sklepie takie piwko kosztuje, jakbyśmy nie byli w Parku Narodowym, 120 peso, czyli jakieś 8,5 złotego. Więc najtaniej też nie jest. Jak ktoś lubi piwo, to może nie jest do końca dla niego kraj. Gracias, ciao.
Bye bye.
Z takich ciekawostek jeszcze, w ogóle w Mano Juan jest taki projekt ochrony żółwia, ekologiczny projekt. Prowadzi go jeden pan tam w takim domku, no niestety dzisiaj to jest zamknięte, zresztą tam jest często zamknięte. On próbuje ochronić żółwie morskie poprzez to, że przetrzymuje je, jak się wyhodują, w specjalnych skrzynkach, w takich lodówkach, następnie wpuszcza je do morza i liczy z tym, że akurat Dominikańczycy nie będą ich poławiać, głównie na jedzenie właśnie. Dlatego, że według Dominikańczyków też, a mięso żółwia jest uznawane jako afrodyzjak, jako taki specjał. Więc taki pan sobie tutaj prowadzi. Czasami podczas wycieczki wchodzimy tam, czasami nie, bo to jest w zależności od tego, czy on tam ma otwarte, czy są żółwie akurat w tej porze roku, czy w tym dniu akurat. Więc to jest taka loteria, ale to jest taka ciekawostka.
¡Ay, hombre! ¡Qué lindo! Canto a mi prieta otra vez. Tengo una morena de cuerpo precioso, de boca divina, de ojos tan hermosos, la llevo prendida de mis pensamientos.
Genialna, świeża rybka, prosto z Morza Karaibskiego dzisiaj złowiona. Bardzo dobra. Uwielbiam. Po obiedzie opuszczamy wioskę Mano Juan i płyniemy na kolejny punkt dzisiejszego dnia, czyli Playa Toro. Jedno z najpiękniejszych miejsc, jakie znam w Dominikanie. Turkusowa woda, biały piach, palmy wchodzące prosto do Morza Karaibskiego. Sceneria jak z bajki. Jedynym minusem, jaki czasem się pojawia, to nieprzyjemny zapach sąsiedniej laguny. Ale dzieje się tak tylko w przypadku, gdy jest ona wyschnięta z powodu przedłużającej się suszy. Natomiast jest to na pewno miejsce, którego nie można ominąć.
Mis besos se quedan. Mi muñeca bella, mi muñeca bella, mis besos se quedan, mis besos se quedan. ¡Ay, hombre! Y con una morena así, ¿quién no se amarga? ¡Ay, hombre!
Muchacho, muchacho, muchacho malo, has hecho de mí lo que
I dopłynęliśmy na nasz ostatni punkt dzisiejszej wycieczki, a wcale nie najgorszy. Jesteśmy na Playa Grande. Z tym nazewnictwem to różnie bywa. Jak jesteśmy jakby w części, która się nazywa Playa Abanico, to słynna ta palma, którą kojarzycie z różnego rodzaju zdjęć, filmików z całej Dominikany. Tu już jest trochę turystów, ona jest taka trochę bardziej komercyjna. W zasadzie przypływamy tutaj zawsze trochę później, aby było mniej osób. Dzisiaj wyjątkowo jest akurat i tak spokojniej, natomiast zawsze tak się staramy, żeby było mniej tych osób, żeby ta plaża była naprawdę super, miała odbiór. Dlatego, że widzicie tutaj super gaje palmowe, turkusową wodę. Od tak naprawdę z jednej strony po drugą widzicie najpiękniejsze widoki, jakie tylko możecie sobie wyobrazić, jeżeli chodzi o wyspy Morza Karaibskiego.
Muchacho malo, ¿por qué tú me tratas así? Si sabes que todo mi amor yo lo he guardado para ti.
I tutaj widzicie leżaki.
Déjate de presumir y entrégame tu corazón.
Po prawej stronie możecie się napić, są bary, to można sobie potańczyć. Więc tak przygotowane wszystko jest dla obsługi turystów. Fajne też miejsce spacerowe. Pomimo tego, że mówiłem wam, żeby uważać na słońce, to i tak mnie strasznie spaliło dzisiaj. Ale życzę wam zawsze takiej pogody, jak będziecie płynąć na wyspę Saona. Zobaczcie sobie jeszcze po prawej stronie te fajne widoki. Tutaj jeszcze można sobie też przyjść do kolejnego baru, czegoś się napić. Ta plaża to też jest miejsce, do którego przypływamy podczas naszej drugiej wersji wycieczki na Saonę, gdzie mamy jedną plażę. Jest to wycieczka Saona All Inclusive, ale wtedy spędzamy cały dzień właśnie na tej jednej przepięknej plaży. Zatem jeszcze sobie zrobimy fajny spacer na koniec dzisiejszego dnia.
No i powoli już kończymy pobyt na Playa Grande w części Abanico. Zawsze tutaj też staramy się czekać, żeby wszyscy inni odpłynęli, inne grupy, żeby jeszcze turyści mogli sobie zrobić sami zdjęcia bez tłumów. I jest dosłownie teraz już pusto z powrotem, więc to jest właśnie genialne w tym programie. Każdy z nas się czuje zmęczony, opalony niemiłosiernie. Sam się czuję jak rak, ale naprawdę warto. Każdy, kto uczestniczy w tej dzisiejszej wyprawie, zachwycony ilością zdjęć, których ma, miejscami, turkusową wodą, bajkowymi powyginanymi palmami wchodzącymi tak jak ta prosto do Morza Karaibskiego. Więc naprawdę genialna opcja, na którą Was bardzo serdecznie zapraszam. My już się zbieramy powoli w drogę powrotną. Trzymajcie się ciepło, my się trzymamy bardzo gorąco. Hej, pozdrawiam Was serdecznie z Dominikany. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek i nie chcesz przegapić kolejnych, prośba o zasubskrybowanie kanału YouTube oraz kliknięcie łapki w górę przy filmiku. Wielkie dzięki, podróżnicy!